Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Właśnie jak widzicie, jesteśmy na wakacjach, jesteśmy na wakacjach na Kosie w Grecji i właśnie leżymy sobie na leżaczku. No, no, thank you.
You.
Właśnie leżymy sobie na leżaczku. Jesteśmy tutaj, mm, przyjechaliśmy autem, wynajęliśmy sobie autko ze znajomymi, których w ogóle poznaliśmy w hotelu e, i przyjechaliśmy na jedną z plaż, z takich ładniejszych plaż, które są warte obejrzenia, więc e, przed chwilą wzięliśmy sobie, kupiliśmy leżaczki, no i sobie teraz leżymy. To już są ostatnie punkty z dzisiejszej naszej wycieczki, dlatego że jest bardzo, bardzo ciepło i stwierdziliśmy, że wrócimy sobie na spokojnie do hotelu i później ewentualnie jeszcze skorzystamy z tego wynajętego auta i pojedziemy gdzieś może na miasto albo zwiedzić jakieś fajne miasteczko, gdzie już będzie troszeczkę chłodniej, bo no teraz fizycznie <laughs> nie da rady, jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło, więc my zaraz wchodzimy do wody. Całe szczęście, że dzisiejsza wycieczka od rana, tak naprawdę od godziny dziesiątej, to zwiedzaliśmy sobie plażę, jeździliśmy na różne plaże i się cały czas tak naprawdę kąpaliśmy, więc no. Więc to było w porządku, ale chodzenie i zwiedzanie typowo czegoś... Aha, przepraszam, byliśmy na jednym zamku, na ruinach zamku, no to wtedy, wtedy coś tam zobaczyliśmy, wiecie, takiego więcej niż tylko plażę, ale było mega, mega ciepło. Ja nie wiem, czy słyszycie, mam zawalony nos i gardło, dlatego że klimatyzacja mnie tutaj troszeczkę zmęczyła. No i ledwo, ledwo tutaj funkcjonuję z tym gardłem i z katarem, dlatego że jest ciepło, a ja cały czas jestem na tabletkach i na chusteczkach, więc to jest bardzo uciążliwe, ale niestety no tak mam, że klimatyzacja mi nie służy, więc tak to wygląda. My idziemy teraz do wody się troszeczkę schłodzić, bo dopiero przyjechaliśmy i pewnie wieczorkiem pojedziemy dopiero zwiedzać jakieś miasto. No i tak to, tak to wygląda, także chillujemy sobie póki co. Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Witam się z wami już w kolejnym dniu. Dlatego, że tak jak się domyślałam, tak jak wam wspominałam, Po tej wycieczce totalnie nam się już niczego nie chciało, bo wiecie, jak jest tak mega gorąco, to się już w ogóle nic nie chce, a ja jeszcze jak z tym gardłem, no to jest ciężko ogólnie. <coughs> No właśnie. No i ogólnie sytuacja wygląda tak, że mamy kolejny dzień. Ja dzisiaj troszeczkę pospałam, dlatego że y, dopiero wychodzę z pokoju. To znaczy byliśmy na śniadaniu, ale zaraz po śniadaniu wróciliśmy do pokoju. E, jak Rafał zaraz poszedł na basen, to ja jeszcze zostałam w pokoju, dlatego że chciałam sobie troszeczkę odespać, e, dlatego że poszliśmy spać o pierwszej w nocy, więc stwierdziłam, że chcę się troszeczkę zregenerować, no bo to są wakacje, nie tylko po to, żeby siedzieć cały czas na basenie i korzystać, tylko żeby spędzać czas tak, jak nam się podoba, więc Rafał sobie poszedł sam, a ja zostałam w pokoju, żeby troszeczkę odespać i spędzić czas po swojemu. No i teraz oczywiście nakładam filtry, tak jak się domyślacie. Mam już dosyć tego e, codziennego e, dokładania <laughs> filtrów piętnaście razy w ciągu dnia. No ale no, takie życie i trzeba. W ogóle zrobiłam sobie rzęsy na wyjazd i e, bardzo dawno nie miałam rzęs i troszeczkę mnie denerwują, bo wydaje, wydaje mi się, że są mm, za po prostu przesadzone. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale, ale w ogóle tak się nie układają. Ja nie wiem, czy to jest normalne w rzęsach, czy ja już tak dawno nie robiłam rzęs. Nie wiem, ale ogólnie no wygoda jest fajna, bo jak widzicie, ja w takim wydaniu jestem całe wakacje, czyli ja mam tylko rzęsy, e, przeczesuję brwi i przeczesuję rzęsy. I nakładam filtr oczywiście. I, i to jest tyle, więc ja <laughs> jestem naprawdę hitem. Jak widzicie, w ogóle się już opaliłam w miarę, e, jak na mnie, bo ja bardzo mam ciężko z opalaniem się, więc coś tam mnie łapnęło, bo widać jakby w porównaniu do twarzy, ale ogólnie średnio. Ale pięćdziesiątka wjeżdża, bo ja się boję, że się zjaram za bardzo. I w ogóle chciałam wam pokazać, że ja przed wyjazdem kupiłam sobie takie filtry w sprayu, trzydziestkę i pięćdziesiątkę, i one w ogóle tutaj robią taką furorę, że, że to jest w ogóle hit, ja się nie spodziewałam. Ogólnie ja wszystkie filtry zawsze miałam, wiecie, takie mm, w kremie, na, do nakładania w kremie, a kupiłam pierwszy raz te w sprayu. Już kiedyś miałam jakieś w sprayu i dlatego stwierdziłam, że to jest mega wygodna sprawa, dlatego wezmę. I faktycznie, uwierzcie mi, tyle się y, zyskuje czasu, y, nie trzeba się tak męczyć cały czas y, z nakładaniem. I te w sprayu to jest, y, zobaczcie, to jest życie i dodatkowo ten filtr jest chłodzący. Ja muszę tutaj właśnie ten mój najgorszy punkt popsikać dobrze. Naprawdę jest fajnie, bo nie muszę się męczyć yy, za bardzo, jeżeli chodzi o Filtry. Bo w ogóle tak patrzyłam, żeby jak najlepszą perspektywę dla was tutaj znaleźć, bo mamy straszny Saigon w pokoju i wiecie co, powiem wam, że ja już nie mogę znaleźć wielu rzeczy i troszeczkę się boję, bo mm, no muszę tutaj zrobić porządek, bo jak przed wyjazdem to ja nie mogę tego tak zostawić. Ja muszę tutaj jeszcze posprzątać i dopiero sprzątać do pakowania się, bo to jest Armagedon. Dlatego w ogóle tak szukałam takiego punktu, żebyście za dużo nie widzieli, bo room touru nie będzie. Jest po prostu, chyba nie mieliśmy nigdy takiego nieporządku w pokoju na wakacjach. Nie wiem, co się stało z nami złego, ale coś poszło nie tak. Stwierdziłam, że wyjdę z pokoju i pokażę wam troszeczkę, jak wygląda nasz hotel z zewnątrz oczywiście. Psy śpią w takich, powiedzmy, domkach i to nie jest jeden duży hotel, a domki usytuowane po prostu na większej powierzchni, przez co jest, wydaje mi się, bardzo duży klimat tego miejsca, że każdy ma jakby swoje miejsce oddzielnie, że nie wszystko jest takie zbite w jednym miejscu. Dodatkowo roślinność tutaj jest przepiękna, zobaczcie, jakie piękne kwiaty, palmy, drzewka, no po prostu jest tu przepięknie. Jeżeli chodzi o roślinność e, taką typowo grecką, no to naprawdę, naprawdę robi to wrażenie. E, tak samo właśnie te e, domki, te budynki, pokoje, wszystko jest też bardzo fajne i przede wszystkim czyste. E, My zawsze zwracamy najbardziej uwagę na to, żeby faktycznie było czysto. Codziennie oczywiście jest sprzątanie. E, Panie są przemiłe e, i naprawdę dbają o to, żeby było czysto i schludnie, więc naprawdę, naprawdę na plus. Jedzenie w hotelu też jest bardzo smaczne, wszystko jest świeżutkie, nie mieliśmy tutaj żadnych problemów i w ogóle nawet ostatnio opowiadałam Rafałowi, że to są pierwsze wakacje, gdzie nie mam żadnych <laughs> problemów żołądkowych, bo ja jestem dosyć wrażliwa na różne e, smaki, różne inne, mm, no po prostu inne jedzenie. Zobaczcie, jakie piękne są tutaj kwiaty, no prześliczne. Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu, a dokładnie e, miesiąc później. <laughs> No niestety, niestety miesiąc później, miesiąc już minął, odkąd wróciliśmy z wakacji. E, ponieważ jest sierpień, a my byliśmy pod koniec lipca na wakacjach.
No niestety taka <laughs> sytuacja wyniknęła, że miałam bardzo dużo pracy. Praca mnie totalnie odcięła. No niestety są rzeczy ważne i ważniejsze. Nagrywanie to jest moje hobby, no ale praca to jest praca, więc no niestety zawsze będzie numer jeden, tak? Więc niestety nie miałam w ogóle czasu nagrywać. Nie miałam tak naprawdę co też nagrywać, bo też nic nie robiłam poza pracą, więc no musiałam jakoś to pogodzić. Nadal tej pracy nie jest mało, natomiast już nie mogłam się doczekać, żeby się do Was odezwać, więc maksymalnie się zmotywowałam, żeby dzisiaj wstać wcześniej i żeby się do Was odezwać jeszcze przed pracą, dlatego że nie wiem, jak to po prostu będzie później, o której wrócę z pracy, więc stwierdziłam, że się z Wami przywitam dzisiaj rano. No ja właśnie się ogarnęłam. Znowu jest trzydzieści stopni. Ja już totalnie nie wiem, jak się do tego biura ubierać i wiem, że to nie tylko jest mój dylemat, bo moje koleżanki też mówią, że nie wiedzą, jak się ubierać do biura w taką pogodę. No jest naprawdę ciężko, mimo że oczywiście w biurze mamy klimatyzację, więc, yy, więc w biurze jest w porządku, jakkolwiek byśmy się nie ubrali. No natomiast ta droga do biura jest problematyczna, no bo nie wiadomo, jak się ubrać, bo zaraz będzie zimno w klimatyzacji. No jest problem. Całe szczęście ja mam pilota od klimatyzacji, <laughs> więc ja dostosowuję temperaturę, ale i tak Wam powiem, że jak się wyjdzie z biura i wchodzi z powrotem, to cały czas kicham, bo ta klimatyzacja naprawdę daje się we znaki. E, tak samo właśnie muszę uważać, e, bo widzieliście, że na wakacjach miałam zawalone gardło i miałam katar i to naprawdę nie było typowe jednodniowe przeziębienie, tylko e, trzymało mnie do końca wyjazdu. Chyba w ostatni dzień już było mi troszeczkę lepiej, no ale to nic nie zmieniło tak naprawdę. Ogólnie wyjazd naprawdę był mega na plus. Było super, bardzo mi się podobało, zobaczyliśmy bardzo dużo miejsc. Ja w ogóle kocham Grecję. Ja jestem totalnie zakochana w Grecji. Byłam drugi raz w Grecji i raz byłam na Zakynthosie i powiem Wam, że tam mi się bardzo podobało i chciałam wrócić do po prostu tej Grecji. Powiedziałam, jak tam było. I wróciliśmy właśnie na Kos, żeby nie wracać w to samo miejsce. Polecieliśmy na Kos, na Kosie przepięknie. Ja w ogóle kocham, naprawdę kocham Grecję, kocham jedzenie greckie, kocham ludzi, e, Greków. E, no wszystko mi się tam podoba, naprawdę wszystko. I ja bym mogła e, z czystym sumieniem co roku latać na wakacje do Grecji, bo e, bardzo, bardzo mi się podoba. Mogłabym zamieszkać w Grecji. Tak podsumowując króciutko e, ten wyjazd, bo e, naprawdę to był jeden z lepszych wyjazdów, na jakim byliśmy. E, oczywiście wyjazdy tworzą też ludzie. Poznaliśmy masę osób e, właśnie na tym wyjeździe, gdzie, gdzie faktycznie te kontakty z nami zostaną, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Wczoraj e, nie mam w ogóle czasu za bardzo ostatnio na nic i nie, nie pamiętam, kiedy nawet ugotowałam ostatnio obiad. No ale e, wczoraj o dwudziestej drugiej zrobiłam, słuchajcie, leczo.
E, moje leczo ogródkowe, tak typowo, bo też ogólnie nie zdążyłam jeszcze <laughs> w tym, w ogóle nie zdążyłam, ja nic w te wakacje nie zrobiłam, tak naprawdę nic wam nie pokazałam. Mam e, właśnie wszystko z ogródka, no bo mam swoją cukinię, mam swoje pomidory, mam swoją paprykę, mam swoją cebulę, więc e, wszystko to, co jest w leczu teraz, to jest moje ogródkowe, więc to jest w ogóle super sprawa, naprawdę. Ja mam taką satysfakcję z gotowania czegoś, czego nie kupiłam w sklepie, a mam w ogródku, że to jest mała głowa. Ja się nie spodziewałam, że kiedykolwiek będzie taka sytuacja i że naprawdę ja będę miała takie podejście do ogródka. No ale fajnie, bardzo się cieszę, bo naprawdę bardzo dużo mam warzyw i <laughs> słuchajcie, w tym roku zrobiłam pierwszy raz, słuchajcie, słoiki. E, tak, znalazłam na to czas, bo, bo uwaga, nie, nie miałam wyjścia, tak? No bo wiadomo, że warzywa e, się psują, więc no siłą rzeczy musiałam znaleźć czas, żeby te e, przetwory zrobić. Później wam pokażę, nawet zrobiłam, słuchajcie, ketchup z cukinii. To jest w ogóle hit, nie? No i tak to wygląda. Ale wszystko wam jeszcze e, wytłumaczę, wszystko wam powiem. W ogóle nie patrzcie tam na bałagan, bo nie mam czasu posprzątać. Nie, no, no nie, po prostu zaczęłam ten dzień yy, słabo, narzekaniem, no i dosyć słabo, że ym, no nic nie robię oprócz pracy, więc yy, ja teraz, słuchajcie, odgrzewam sobie leczo i jem się sobie na śniadanko. E, no i wychodzę niestety do pracy. Mm, no i widzimy się po pracy. Mam nadzieję, że wrócę dzisiaj o normalnej godzinie. Będę się starała, żeby jeszcze, wiecie, fajny, e, fajny film dla was nagrać, e, żeby coś dzisiaj jeszcze wam pokazać, bo naprawdę dawno mnie nie było. Mam wiele update'ów i wiele wam do opowiadania, do pokazywania, także wróciłam już do domu i wczoraj, słuchajcie, poobcinałam sobie kwiaty, zatrwian dokładnie. Ja już kiedyś wam o nim wspominałam, że on fajnie wygląda ususzony, a ja w tym roku mam sobie sama w ogródku właśnie ten kwiatek, ten zatrwian, właśnie po to, żeby sobie poobcinać i później mieć jako dekorację na sucho, jak ona już po prostu wyschnie, dlatego że ten kwiat się fajnie konserwuje i jak wyschnie, to bardzo ładnie wygląda. Tutaj, jak widzicie, mam bez wody, dlatego że czekam, żeby mi e, usechł ładnie. I tutaj już mamy wersję ususzoną. E, wygląda bardzo ładnie, też właśnie takie białe kwiatuszki, one zostają, nie żółkną, więc to jest fajne. Wiadomo, że żywe wyglądają dużo ładniej niż te ususzone. Ja tutaj mam w ogóle miks, dlatego że tutaj jeszcze mam fioletowy, ale to wszystko było kupione, ja to wcześniej kupiłam i ususzyłam. A te już mam swoje z ogródka, więc no naprawdę, jeżeli chcecie takie suszki, to i macie gdzie sobie zasiać w domu, więc naprawdę bardzo fajnie, bo to jest połowa tego, co ja mam w ogródku, co posiałam z jednej torebeczki, nie musiałam kupować, tylko y, mam swoje, więc jestem bardzo zadowolona, że sobie to ogarnęłam, wymyśliłam i sobie posiałam i teraz mam, będę miała do dekoracji.
My mamy, słuchajcie, teraz taki mini remont, można powiedzieć, bo no nic tutaj nie burzymy, nic nie robimy, nie wiadomo czego, ale przenosimy swoją sypialnię, a dokładniej już przenieśliśmy, dlatego że od dwóch dni śpimy już w innym miejscu, w innym pokoju. Odświeżyliśmy sobie, pomalowaliśmy ściany, wiecie, tak żeby było fajnie. I na razie póki co wisi tam telewizor, są pomalowane ściany i przenieśliśmy łóżko, które docelowo będzie zmienione, więc na razie jeszcze mamy to stare nasze duże, duże łóżko. I Rafał jest chyba jedyną osobą, która na świecie, która narzeka, że ma za duże łóżko. W ogóle mi to nie przeszkadza. Ja zawsze takie chciałam, bo my mamy łóżko, słuchajcie, dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści. Chyba coś takiego, więc ono jest przeogromne, no ale ja takie właśnie chciałam, żeby było duże i mega wygodne. No ale Rafał stwierdził, że jest za duże i że zmniejszymy, więc no mogę się na to zgodzić. Jak będziemy mieć nowe łóżko, no to się zgadzam, dlatego że to troszeczkę mi przyswaja problemów pod kątem sprzątania, dlatego że ma takie, wiecie, piki zrobione na całym łóżku, gdzie zbiera się strasznie kurz i ciężko jest to po prostu wyczyścić i utrzymać w czystości, bo musiałabym to chyba co tydzień odkurzać, a każdy pik po kolei odkurzać i wycierać ściereczką, bo nie da się dobrze tego odkurzyć. No to jest tragedia. Także no póki co jeszcze mamy to łóżko, ale planujemy zmienić. No i właśnie przychodzę dalej, ja to tak ciągnę, zawsze ciągnę te wypowiedzi moje, ale i właśnie dlatego mam tutaj te kwiaty i mam suszone już trawy, przywiozłam od mojej mamy. No i dzisiaj będziemy sobie ustawiać, dlatego że wymyśliłam, że, że po prostu będą jako dekoracja w tej nowej sypialni. No tak póki co wygląda nasza sypialnia. Kolor jest przepiękny, bardzo mi się podoba, bo jest taki, jak widzicie, taki beżowy, ciepły beżowy, bo taki sobie właśnie chciałam i chcę, żeby łóżko było odcień jaśniejsze, więc też beżowe. No jak widzicie, tych pików na łóżku jest masa i tam zbiera się zawsze kurz i to jest tragedia. Na razie póki co, jak widzicie, tu wszędzie kable, no muszę to z tym zrobić porządek, ale właśnie łóżko będzie mniejsze, więc fajnie ten stolik nocny, wszystko się po prostu zsunie na równo z tą ścianą, bo na to o to mi też chodzi. Jak później będzie już to małe łóżko, to zobaczymy, będzie na pewno dużo lepiej. Natomiast jak widzicie, tutaj wszędzie jeszcze kable, tutaj Dabisia, tu tylko łóżko Dabi leży i nic więcej nie ma. No ja muszę to wszystko ogarnąć, będziemy to wszystko przenosić i tak dalej. No ale to jeszcze, jeszcze trochę. Tutaj też kable, wszystko wisi, bo tutaj będzie komoda. No i telewizor i zasłony i tyle. I nic więcej tutaj nie będzie, dlatego że w tym drugim pokoju, w którym była sypialnia większym, będzie już taki docelowo mój pokój i tam już zamówiłam meble, więc to ja się w ogóle śmieję, że ja będę mieć swój pokój we własnym domu, ale będzie taki typowo właśnie z moimi kosmetykami, będzie toaletka, będą wszystkie moje ubrania, czyli taka powiedzmy garderoba razem z miejscem z toaletką do malowania i tak dalej, więc już się nie mogę doczekać, bo meble przyjdą już w przyszłym tygodniu, więc super.
Marzyła mi się, słuchajcie, dzisiaj jagodzianka. No tak za mną chodziła, że tragedia. Ale słuchajcie, znalazłam. Oczywiście nie jagodziankę, bo już nigdzie nie mogę znaleźć jagodzianek. W ogóle nie wiem, gdzie ludzie teraz kupują jagodzianki. Ale yy, zobaczyłam coś takiego i mówię, no chyba jagodzianka. A to jest jagodzianka z porzeczkami, więc yy, przetestujemy sobie <laughs> jagodziankę z porzeczkami. Zobaczymy, ile jest tam nadzienia. Tak, tak wygląda. Zobaczymy. Powiem wam, że jakby miałam dzisiaj ochotę właśnie na coś takiego słodkiego, powiedzmy. No porzeczka jest bardziej kwaśna niż słodka, ale no miałam ochotę, więc stwierdziłam, że sobie wezmę, bo dawno nie jadłam, naprawdę bardzo dawno. Mm. Mm. No moje lepsze. Ale bardzo dobre. Czuć, że sztuczne, że to nie jest taka mm, porzeczka, wiecie, sama w sobie, taką jaką ja robię. Chociaż ja nigdy nie robiłam z porzeczką, tylko z jagodami. Albo z borówkami. Ale, ale to chciało mi się dzisiaj, czy czegoś takiego. Mhm. Więc jest super. Przyszłam sobie, słuchajcie, na taras yy, z jednego prostego powodu. A mianowicie wspominałam was, wam o tych e, trawach pampasowych, które dostałam od mojej mamy z ogrodu. No i teraz, słuchajcie, muszę je zabezpieczyć, żeby mi się tak strasznie nie puszyły, bo nie wiem, czy wy to widzicie, ale okropnie z nich leci. No i nie chcę, żeby w sypialni tak bardzo mi z tego leciało, więc prosty sposób, czyli lakier do włosów. Ja mam akurat z Got to Be, po prostu jakiś pierwszy, lepszy, każdy się do tego nada. No i e, przyniosłam sobie lampion ten i stwierdziłam, że sobie włożę i będę sobie psikać wszystkie naraz, ale jednak e, no nie da rady, żeby wszystkie dobrze popsikać. Muszę każdą oddzielnie po prostu psikać, żeby wszystko dobrze e, zabezpieczyć, żeby mi się tego nie puszyło. I w ogóle słuchajcie, jak włożyłam sobie to w to drewniane, te trawy, to bardzo ładnie to wygląda. I stwierdziłam, że może zrobię sobie z tego e, wazon i zostawię sobie właśnie tak w pokoju. Tylko troszeczkę mi szkoda, bo to jest ogólnie lampion, który dostałam na parapetówkę. I on naprawdę bardzo fajnie wygląda tutaj właśnie na tarasie, bo ja, bo ja w domu, jak wiecie, mam taki styl bardziej glamour, a to jest no typowy taki rustykalny styl, no drewniane, więc na tarasie bardzo fajnie wygląda, natomiast w domu no już tak średnio bym powiedziała. I mam ogólnie szklany wazon, więc chyba zostanę przy tym szklanym i nie będę już e, tutaj wydziwiać i kombinować i chyba zostaniemy, ale zobaczcie, jakie to jest piękne.
I to moja mama w ogóle kupiła sobie sadzonkę e, dwa lata temu. No już wiadomo, dwa lata to już ma <laughs> dosyć sporo, ale wyobraźcie sobie, że już po roku wyrosły jej takie piękne. Czyli wsadziła w jeden rok i na drugi, na drugi rok już miała takie ładne trawy, więc e, oczywiście chodzi mi po głowie, żeby sobie też takie y, zasadzić, bo naprawdę super to wygląda i nawet na dworze pięknie by to wyglądało. Więc dobra, ja się biorę, nie gadam już więcej, tylko biorę się i spsikuję każdy od... Przyszłam właśnie do ogródka i właśnie chciałam Wam pokazać, dlatego że jestem właśnie przy moich tych kwiatach i chciałam Wam pokazać, gdzie rośnie mój zatrwian. Już widzicie ogólnie, że jest przekwitnięty, ale są też takie ładne właśnie już świeżutkie kwiatuszki, więc no jeszcze trochę i będę... Oh my god! Jeszcze trochę i będę kolejne sobie ucinać do wazonu, ale już nawet nie wiem po co, bo mam tego aż tyle, że w sumie już mi jest niepotrzebne, więc pewnie komuś dam. Ale naprawdę jestem bardzo zadowolona, że takie kwiaty mam. Tak samo tam dalej możecie zauważyć tutaj są kwiatki, które posiałam w zeszłym roku i które same po prostu wyszły już tak, no, bez mojego siania, bo tam nic nie posiałam, a ten, a same po prostu wyszły, więc bardzo mnie cieszą, że wyrosły. Tak samo w tym roku mamy słoneczniki, które już tutaj ledwo żyją, ale no to są jednak nasze słoneczniki, więc naprawdę bardzo się cieszę. E, pokażę Wam tak w skrócie mój ogród, ale e, no już wiadomo, że część rzeczy też przekwitła, część jeszcze jest e, wiadomo w trakcie, <laughs> więc pokażę Wam tak plus minus, ale naprawdę, naprawdę mamy przepiękne e, zbiory w tym roku i naprawdę jestem bardzo zadowolona, ale na pewno w przyszłym roku zmniejszymy ogródek, bo za dużo pracy i czasu mnie to kosztowało, a bardzo dużo rzeczy po prostu rozdaję. Chociaż szczerze powiem, że ja to bardzo lubię. Lubię się dzielić tym, co sama wyhoduję i zbiorę. Dla mnie to jest, wiecie, taka największa nagroda, nawet bardziej niż to, że ja sobie coś tam z czegoś zrobię ze swojego ogródka, to, że kogoś poczęstuję i wiem, jak ludzie się cieszą z tego, jak ja mówię, że to jest z mojego ogródka i komuś coś daję, więc bardzo to lubię. Więc chyba, chyba też dlatego mamy taki duży ogródek, szczerze powiem.
Miałam tylko jedną cukinię dzisiaj, dlatego że w sumie praktycznie codziennie chodzę i sprawdzam i zrywam. Także jest jedna, ale chciałam Wam się pochwalić moim pięknym koszyczkiem, który dostałam od mojej siostry. Jest taki pudrowo, brudno-różowy. Brudno to mi się wydaje troszeczkę już od warzyw. <laughs> Ale no jest przepiękny, tak super mi się z nim chodzi. Dlatego, że no kawałeczek mamy, żeby do tego ogródka dojść, więc no jeżeli chodzi o takie cięższe rzeczy, no to lepiej jednak w takim koszyczku jest dużo, dużo wygodniej, więc naprawdę jest super. Tak mi się fajnie w nim chodzi. Dodatkowo jest taki piękny, różowy. No super. I Dabucha. Dabi, gdzie masz piłeczkę? Gdzie jest piłeczka? Idź szukaj. Szukaj piłeczki. <laughs> Tamtych pokoi Wam niestety nie pokażę, dlatego że w jednym jest za dużo rzeczy, a w drugim jest za pusto. To znaczy tak, z naszej starej sypialni jak wszystko powynosiliśmy, no to jest mega pusto jeszcze i stwierdziłam, że nie będę Wam jeszcze pokazywać. Pokażę Wam i razem sobie umeblujemy te moje, to moje miejsce, to moje królestwo. Już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, to jest po prostu będzie coś pięknego, dlatego że ja miałam takie słabe miejsce ogólnie do makijażu, do malowania się na co dzień, dlatego że w ogóle nie miałam tam światła dziennego, bo właśnie było, mam zlokalizowane to swoje miejsce pod skosem, właśnie. I z racji, że to jest pod skosem, no to tam w ogóle nie ma światła dziennego i te makijaże niestety były czasami dla mnie trudne do, do zrobienia, albo na przykład się pomalowałam, a okazało się, że w świetle dziennym coś nie wygląda zbyt dobrze, więc chciałam to od dawna zmienić. Natomiast nie mam niestety do góry takiego miejsca w tych pokojach, żeby faktycznie ustawić gdzieś przy ścianie czy przy oknie, żeby faktycznie dobrze to wyglądało, żeby faktycznie było dobre światło. Więc wymyśliłam, że właśnie zmienimy sobie pokoje e, i postawię toaletkę na środku pokoju. E, zresztą Wam wszystko pokażę. Na razie wszystko wygląda w mojej wyobraźni <laughs> bardzo dobrze, ale mam nadzieję, że też tak będzie realnie. No bo faktycznie ta toaletka będzie stała na środku pokoju.
I może być ciężko, ale planuję jeszcze parę, parę dodatków. E, zamówiłam nie tylko toaletkę, ale też dużą komodę, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Kto mi tu kicha? Kto mi tu kicha? Zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. E, no i oczywiście mam nadzieję, że podobał Wam się taki film, dlatego że e, no, no był sklejany, oczywiście był sklejany. E, no niestety ten czas troszeczkę mnie ogranicza, mówiąc szczerze, a też nie zawsze mam co nagrywać, z racji tego, że no ja no jednak jestem pracującą osobą, nie jestem cały dzień w domu. Gdybym faktycznie była cały dzień w domu, utrzymywała się z YouTube'a, to na pewno tych filmów byłoby więcej, więcej byłoby ciekawszego materiału. Natomiast no wiecie, jakie jest życie, sami na pewno prowadzicie takie życie, więc je znacie. No nie zawsze jest czas, nie zawsze się da, więc no mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo faktycznie no staram się i mam nadzieję, że będzie lepiej, ale nie będę mówić, że będzie lepiej, bo zawsze tak obiecuję, a nie do końca się z tego wywiązuję, bo no tak się życie układa niestety. No ale mm, mam nadzieję, że takie remontowo, y, domowo będzie Wam się tutaj podobało u mnie na kanale, dlatego że planuję właśnie zrobić teraz taką serię, może nie serię, ale jakiś tam film z dekoracji właśnie mojego wymarzonego pokoju. Dlatego, że będzie to garderoba połączona z wszystkimi moimi rzeczami i mam w ogóle w zamyśle poznosić wszystkie moje kosmetyki, wszystkie dodatki, wszystkie rzeczy do właśnie tego jednego pokoju, żeby w łazienkach było pusto, żeby nie było tych moich kosmetyków i tego wszystkiego. Więc yy, nie mogę się już doczekać, aż w końcu będę mogła zrealizować ten plan w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. Także czekajcie na film. Yy, ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że ten vlog był znośny. E, żałuję, że więcej nie nagrałam w Grecji, ale no słuchajcie, no korzystałam maksymalnie w stu procentach z tego czasu, więc no musicie mi to wybaczyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie subskrypcję i łapeczkę. To jest naprawdę dla mnie motywujące. Do następnego filmu. Pa, pa!